Czego uczą żółte flamastry i grube katechetki?
Pogadajmy o tym.
Szczęść Boże, święty monitorze, ksiądz Wojtek Iwanecki.
I ksiądz Piotr Piekło.
Już za rok matura, za rok cały.
A to starocie są. Teraz się śpiewa sto dni do matury, krzyczy mi matka. A ja mam marzenie, ja mam marzenie i mam te sto wersów w notatkach. Znasz? sto dni do matury?
Znam.
Zna.
<laughs> mam, mam cię.
Wow. Słuchasz dobrego hip-hopu w takim razie, mój drogi. Czy wy też znacie? Patointeligencję na przykład? <laughs> No patointeligencja była słynna swego czasu, nie? Nawet, nawet w wiadomościach chyba była w T V P.
Mocna. Mocna. Nawet Edyta Górniak słuchała.
Mocna.
No. <laughs> To, to musiało być mocne. Ale y, mata na maturze.
Mata na maturze. No i ja nie miałem mate, matematyki na maturze, jeżeli o to pytasz, bo nie musiałem.
Nawet pisemnie?
No nie, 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 mój rocznik miał nieobowiązkową, także wyobraź sobie, że nie wziąłem <laughs> matury z matematyki, nie wybrałem.
<laughs> Nie wybrałeś? No, ja nie miałem wyboru. Za moich czasów, porządnych czasów.
Kiedyś to było.
Kiedyś to było, kiedyś to się działo. Matura z matematyki była obowiązkowa, pisemna oczywiście, ale też, słuchajcie, była możliwa ustna matura z matematyki.
Ale czad, co?
Ustna matura z maty.
No to...
Zró- zróbmy to. Zróbmy to dzisiaj.
Ale ustna matura z maty.
Z maty. Mhm.
Mm, ale z matematyki czy z maty?
Z maty.
Z maty, no uff, to szczęście.
<laughs> Żebyś mógł coś powiedzieć też, wiesz.
Żebym, mógł, żebym ja mógł coś powiedzieć też. Słuchajcie, ten wstępik pół żartem, pół serio, ale po to, żebyście teraz zapauzowali i przesłuchali sobie piosenki maty, którą chcemy omówić. Żółte flamastry i grube katechetki. Link pod filmikiem od razu sobie znajdziecie, więc klikajcie, posłuchajcie. Posłuchałeś już? Przesłuchałeś?
Przesłuchałem.
No to zaczynamy. Lecimy.
To robimy.
Co ty, co ty robisz?
<laughs> No, jak matura, to muszą być notatki, nie? Moja ustna matura z maty wyglądała w ten sposób, że dostawało się zadanie, trzeba je było rozwiązać, a potem z notatkami przychodziło się do komisji szanownej.
Ale brudnopis nie podlega ocenie, nie?
Nie podlega ocenie, tylko to co, to, co się mówi, to, co się mówi, ale była jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, tutaj.
Tak jest zawsze na maturze w arkuszu.
Proszę bardzo, trzymaj.
Co ty? No, ale czemu mi to dajesz, księdza?
Za moich czasów można było mieć maskotki na stole podczas matury. I bu- bułę jeszcze.
Teraz... I bułę, nie, no teraz są procedury, co ty, to i kubeczek.
<laughs> I bułę. I, i kubeczek. No, teraz już nie, teraz już.
Nie, nie, to już by nie przeszło, ale dobra, no skoro maskotki, to tak.
Jest, są maskotki, jest tekst.
Jest tekst. Lecimy.
Teraz zobaczymy, jaka jest wiedza.
Jaka jest wiedza nasza? Z maty.
Okej. Wiedza z maty. Pierwsza rzecz. Chłopak, który to pisze, chyba ma około dwudziestu lat teraz, chłopak, no dobra, nie, mata, sorry, <laughs> facet, który rapuje ten tekst, Rapuje o swoim dzieciństwie i o tym, że doświadczył Pana Boga na lekcji religii.
Mhm.
Tak myślę. Gdzieś jakaś szkoła, przedszkole prowadzone przez siostry.
I to też było jakieś katolickie, no właśnie, nie? Bo tutaj tak wychodzi z tekstu, że to musiało być przedszkole czy szkoła katolicka, w którym...
Najpierw uczyli nas musztry, a później mówiliśmy amen. Codziennie czytaliśmy Stary i Nowy Testament i Słowo stawało się ciałem.
Wow.
Wow.
Niezły tekst, naprawdę niezły tekst. Ja nie wierzę też w przypadkowość tych słów tutaj. W sensie, że, że ca- cały ten tekst no nie jest przypadkowy, nie? Że to, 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 to wszystko gdzieś tam wynika z jego doświadczenia i jego poszukiwań. No strasznie mi się, strasznie, strasznie mi się to podoba. Nawiązanie do Eucharystii, nie? Jest takie znaczące i wymowne.
Słowo, które on słuchał, którego słuchał, nie?
Mhm.
Chodząc na lekcje religii, na apele, z tego, co tutaj rapuje, religię, a kto mu dawał te nauki?
Na religię właśnie, tak, tak.
<laughs> Słuchajcie, łysy ksiądz w okularach.
W okularach. I, by, i taki łysy ksiądz w okularach dawał nam fajne kazania.
Więc teraz tak, jest dużo kazań księdza łysego w okularach.
Ale ja teraz jestem łysy, bardzo przepraszam. Wcześniej miałem włosy.
Ale to masz audio na YouTubie swoim, to wiesz, to ktoś sobie może zdjęcie wyświetlić i wiesz, zobaczymy, czy ten, czy dobre.
Tak, tak, tak. Zobacz.
Nie, dobre, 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 słucham, dobre, dobre jest.
Dobra, dobra, dobra.
Podejrzewam, że gdybym słuchał twoich słów, mając szesnaście lat, piętnaście, to nie, słowo stawałoby się ciałem, nie?
Nie kończ. Tak.
Myślę, że się, żeby się stawało.
Ale, ale te słowa tutaj są właśnie to, co mówisz, nie? Że ta, to wszystko staje się pewną rzeczywistością. Nie? Czyli ta wiara przekłada się na życie. Nie? Też słowo stawało się ciałem. Myślę, że też w tym sensie.
Mhm.
Nie? Ale dalej, dalej, dalej jest super tekst, bardzo mi się podoba, o siostrach, które robiły kanapki im. Oni, gdy nie dojadali, dawały je bezdomnym i te siostry robiły nam tosty i kazały nam całować chleb, gdy upadał. I całowaliśmy ten chleb, gdy upadał, a teraz błagam, ty też mnie pocałuj, bo czekam na sygnał, by wstać. Piękny w ogóle, znaczy bardzo piękny, taki emocjonalny dla mnie jest ten werset, mega. I wiecie, w moim domu na przykład tata strasznie o to dbał, świętej pamięci, bo u niego się nie przelewało, nie mogliśmy marnować jedzenia. Nie? I szacunek dla jedzenia, wiecie, bo to, to, że całujemy chleb, gdy upada, to jest wyraz pewnego szacunku, nie? Że to nie jest coś, co możemy na śmieci wyrzucić, tylko na to się pracuje, ludzie umierają z głodu, nie? Ja szanuję to pożywienie. I to jest jakby jedna rzecz w tym wersecie, ale druga, która taka metaforyczna, która mnie dotyka, no on się zwraca do Boga, no ja to tak interpretuję, tak? E, zwraca się do Boga, ty też mnie pocałuj, bo czekam na sygnał, by wstać, czyli Bóg też nie chce nas wyrzucić do kosza, jak to jedzenie, niektórzy wyrzucają, bo niech tam, nie, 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 nie mają z tym problemu, a Bóg nie chce nas wyrzucić, tylko właśnie nas bierze z tej ziemi. Czasami jesteśmy uwaleni za przeproszeniem nasze grzechy, nasze nałogi, jakiś brud I całuje nas, byśmy mogli dalej iść, nie?
Byśmy dalej iść i, i mogli dalej iść, ale też nie, ten chleb, jak oni nie dojadali tych, tych, tych tostów, tych kromek, to te siostry brały ten chleb i dawały bezdomnym, nie?
Mhm.
Czyli jeżeli on się porównuje jakby ten metaforycznie do tego chleba i chce być podniesiony i pocałowany przez Pana Boga, to też w domyśle, nie, chce być rozdana, czy chce być, może to za duża interpretacja, za daleka, nie?
Tak. Mhm. Może za duża interpretacja, ale no, można by tak to pociągnąć.
Ale, ale, ale dla mnie, dla mnie, dla mnie, dla mnie, jak ja bym ten tekst odczytywał i próbował się w nim odnaleźć, no chciałbym być, chciałbym, żeby Pan Bóg dostrzegł moje piękno, żeby mnie pocałował, pomimo tego, że upadłem na ziemię, i chciałbym, żeby mnie dał tym, którzy naprawdę mnie potrzebują.
Mhm. Potrzebują, nie?
Jest moc.
Jest moc, no, ale potem jest jeszcze dalej, jeszcze większa moc, bo zaraz potem jest refren.
Jest jeszcze większa moc, bo jest refren.
<laughs> No i choć gołym okiem widzę, że gdzieś łączy się niebo i ziemia, to wciąż jest daleko i bardzo się boję, że w końcu opadnę z sił.
No to,
<laughs> I choć w sumie znam więcej dowodów na to, że wcale cię nie ma, to postaram się żyć tak, jakbyś był.
to postaram się żyć tak, jakbyś żył. Super.
No, dokładnie. Piękny, piękny werset.
Fajne wprowadzenie do tego refrenu w pierwszej tej części, zwrotce, ale też drugie, druga zwrotka, on jakby pokazuje modlitwę dziecka.
Mhm.
Nie? I to jeszcze zanim przejdziemy do tego wersetu, do tego refrenu, myślę, że, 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 że fajnie, żeby też zobaczyć.
Mhm. No, on przechodzi w czym? Mm, przez jakie słowa?
A teraz dotknij mnie, tylko trochę wystarczy. Nie chcę wracać już do naszych wspomnień na tarczy. To jest to, co mnie, to, co mnie jakoś tutaj uderzyło, że to jest tak, ma doświadczenie dzieciństwa, piękna, jakiegoś takiego religijnego wychowania, ale też ma doświadczenie jakichś swoich własnych porażek, ale też właśnie no, nie tylko swoich własnych porażek, ale też porażek jego i, i Pana Boga w pewien sposób.
Mhm.
Bo ten obraz, nie? A teraz dotknij mnie, momencik, a teraz dotknij mnie,
Tylko trochę wystarczy.
tylko trochę wystarczy, nie chcę wracać już do naszych wspomnień na tarczy. Nie? Obraz, yy, który, do którego tutaj moim zdaniem nawiązuje, no to obraz yy, tego powiedzenia, które matki młodym żołnierzom spartańskim idącym na wojnę yy, zostawiały, nie?
Mhm.
Słowa wróć yy, na tarczy albo z tarczą, nie? Czyli yy, walcz yy, i yy, jeżeli nawet przegrasz, to, to wróć, ale, ale właśnie oddając życie za to, za to, o co walczyłeś, nie?
Mhm.
Czyli wróć na tarczy. To jest jakaś porażka, nie?
Jest jakaś porażka. Znaczy ten, kto wracał na tarczę, no to był ranny, albo śmiertelnie ranny, albo tylko ranny, nie?
Walczyłeś?
Ale, ale przynieśli cię, jednak z tarczą byłoby lepiej wrócić na pewno.
Mhm. Mhm.
Ale no tak, zgadzam się, że, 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 to, że to jest co, taki werset, który mówi, że coś się wydarzyło, że już żeśmy trochę powalczyli, nie?
Jako zwycięzca.
W życiu.
Mhm.
Że pewne rzeczy się udały, ale też są porażki. No każdy z nas jakieś takie wewnętrzne też ma, nie? Porażki, zmagania. I mimo to nie chcę, no właśnie, nie chcę wracać do tych wspomnień, nie? Chcę, chcę żyć tak, jakbyś był, nie?
Mhm.
Ale ten refren też super moim zdaniem wprowadza, znaczy wprowadzają. Do niego też odnoszą się te, te słowa, które, które no, wiesz, dla mnie są, są bardzo piękne. I on mówi, że docenia tak, te leżakowanie i tak dalej, ale kładłem w tobie nadzieję i wiarę jak łokcie na parapet. Nie? Czyli wiecie, jak dziecko, znaczy każdy z nas, no, kładzie łokcie na parapet, żeby popatrzeć w dal, nie? Żeby popatrzeć na ludzi, a może żeby trochę pomarzyć. No to właśnie on też tak wypatruje, nie? Wypatruje, wypatruje, no i rapuje o tym, nie? I choć gołym okiem widzę, że gdzieś łączy się niebo i ziemia, gdzieś tam daleko to jest, a to jest bardzo daleko i teraz to wciąż jest daleko i bardzo się boję, że w końcu opadnę z sił, że tam nie dobiegnę, nie? Do tego momentu.
No ale podejmuję decyzję, żeby biec. To jest, to jest, nie? Jeżeli, jeżeli ja się boję, że nie dobiegnę, to znaczy, że, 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 że tam właśnie wybiegam.
Mhm. No tak, robi coś, żeby... Chcę to osiągnąć, nie?
No właśnie.
Nie, chcę to osiągnąć, chcę tam i y, jestem osłabiony przez co? Przez to, że znam wiele dowodów, może nawet więcej, on tu pisze, tak? I choć w sumie znam więcej dowodów na to, że wcale cię nie ma, czyli e, no biegnie, ale jest osłabiony też cały czas no, przez jakieś swoje porażki, a także przez tych, którzy mówią, nie, to jest bez sensu, nie? Tam nic nie ma na końcu tej, tej wędrówki, tej tułaczki. Nie? Tam te niebo z ziemią się nie łączy, Boga nie ma, no po co, nie? Wiesz, jeszcze wierzysz, dwudziesty pierwszy wiek, proszę cię, nie? Wiesz, nie? Ile jest takich różnych właśnie dowodów na nieistnienie Boga, tak, tu właśnie cierpienie, koronawirus i tak dalej, i tak dalej.
Dowodów na to, że nie, cierpienie, cierpienie, koronawirus, no.
Ale na koniec co, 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 co mówi? To postaram się żyć tak, jakbyś był.
Moim zdaniem najmocniejszy moment tej, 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 tej piosenki, tego rapu, nie, to jest decyzja.
Werset? Mhm.
To jest właśnie to. Ja do czegoś, czegoś doświadczyłem, doświadczyłem takiego wychowania, doświadczyłem piękna, no super, nie, że, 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 że czegoś takiego doświadczył. Doświadczyłem też właśnie jakiegoś zmagania, tego, że nie zawsze było z tarczą, że często było na tarczy i w tej, w tej wzajemnej relacji mojej z Bogiem, ale jednak tęsknię, pragnę i się decyduję.
Mhm. Decyduję się. Mhm. To, czy to jest taki zakład Pascala? Można powiedzieć?
Mhm.
Trochę tak?
Wydaje mi się, że tak. No to...
Tro, trochę tak, nie?
A co to jest zakład Pascala, wiesz to?
Lepiej... No właśnie, to jest zakład Pascala.
<laughs> Księże profesorze.
<laughs> Nie, profesorze. No właśnie, czyli że bardziej opłaca się żyć tak jakby, tak jakby Bóg był, bo jednak gdyby był, no to zyskujemy życie wieczne, nie? A jeżeli żyjemy bez Niego, to, to tego życia wiecznego nie odziedziczymy, a żyjąc z Bogiem tak wiele nie tracimy, nie? Pascal mówi, że to nie jest aż tak wielki wysiłek. No to jest pytanie, czy to nie jest aż tak wielki wysiłek, ale to jest na inną, inną dyskusję. Natomiast dla mnie to jest jeszcze coś więcej niż zakład Pascala, bo to nie jest tylko takie teoretyzowanie, bo widać, że ten gościu już coś przeżył, nie? On jest młody, ale jednak ma pewne przeżycia i ma pragnienie. To jest dla mnie, wiesz, oprócz tej decyzji, no właśnie, decyzja też się wiąże z pragnieniem, nie tak jak w Ewangelii jest super ten okrzyk, wierzę, zaradź memu niedowiarstwu, czyli już coś się wydarzyło Ale jeszcze potrzebuję więcej, nie? Potrzebuję o wiele, wiele więcej, bo wiem, że ta wiara jest bardzo słaba, nie? Że właśnie, że opadnę z tych sił bardzo szybko, że patrzę, wypatruję tego, gdzie się łączy niebo i ziemia, ale boję się, że tam nie dobiegnę, że, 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 że mnie zabraknie po prostu, nie?
I dlatego to się modlę. Nie? To też jest, to też jest, nie? To jest modlitwa, nie? Ja wiem, że nie daję rady, ale wiem, że mogę się zwrócić, nie? A teraz błagam, yy, yy, pocałuj mnie, a teraz proszę, dotknij mnie choć trochę, nie?
Tak.
To
I jeżeli byśmy mieli odpowiedzieć na to pytanie z początku odcinka, no to tego właśnie nas uczy ta piosenka. Decyzji, pragnienia, pójścia za tą, za tą decyzją. No i tego, żeby właśnie też się nie bać, nie? Powiedzieć o tych swoich rozterkach wewnętrznych, duchowych, pomodlić się, przyznać się publicznie. Nie wiem, czy to jest takie przyznanie się, może nie takie wprost, ale jednak jak się popatrzy na taką scenę hip-hopową, ale w ogóle na YouTube polski, czy w ogóle YouTube, nie? No to, no to ile jest takich, takich rzeczy, które można by skomentować, które księża mogliby we dwóch komentować przez kilkanaście minut, nie? No po prostu ludzie o Bogu raczej mało co, albo wcale, a tutaj naprawdę dwudziestolatek, na pewno coś między nim a Bogiem się wydarzyło.
dwudziestolatek.
Ja jestem o tym przekonany. I tego piosenka też, ta piosenka też nas, myślę, uczy.
No jak nas uczy modlitwy, no to się pomódlmy.
Pomódlmy się na koniec, bo czas na patrona tego odcinka.
A dzisiaj patronem odcinka, ja mam wszystko w notatkach tutaj. Wszystko zrobiłem.
sto wersów w notatkach.
dziesięć minut, sto wersów w notatkach. Józef, święty Józef z Kupertyny, słuchajcie, siedemnastowieczny, siedemnastowieczny franciszkanin, chłopak, który bardzo chciał zostać księdzem, ale intelektualnie kiepsko. Patron studentów i patron wszystkich zdających egzaminy.
O.
Dlaczego?
O.
Dlatego, że jak chciał zostać księdzem i kiepsko mu szło, nauczył się jednej tezy.
No.
Tą tezę dostał na egzaminie.
Każdy student o tym marzy, każdy, każdy maturzysta, nie?
<laughs> Każdy student o tym marzy. <laughs> Tak.
Już te dziady czytasz po prostu przed maturą, żeby był.
I były. Nauczył się jednej rzeczy i ją wylosował na egzaminie. Dlatego święty Józefie z Kupertyny.
<laughs> Módl się za nami.
Amen.
Amen. Życzymy wam, żeby wasz monitor
I całe wasze życie.
był święty. Amen.
Amen.